I tu moim zdaniem B dwa C ma mniejsze hamulce i jakby pozwala sobie na więcej, pozwala sobie po prostu, żeby ten, ta treść była prostsza niż w B dwa B, ponieważ mamy pewne przekonanie, że jeżeli ja tu dzisiaj nie siedzę w super szpilkach jakby i nie mam ze sobą torebki Birkin, która jest symbolem mojego statusu, to ja nie będę wyglądała tak samo profesjonalnie, jeśli użyję prostego języka.
Mhm. Mhm.
I to jest coś, z czym ja bardzo dużo walczę, bo zobacz, że i reklamy, i właśnie te wszystkie pozy, jakby zdjęcia profesjonalne, to po prostu jest ta łatka profesjonalizmu, w którą my uwierzyliśmy, że działa.
Tak.
Ja nie mam dowodów, że to działa, naprawdę, jakby na moich <laughs> kampaniach.
Mhm. Nikt inaczej nie robi, więc no nie da, no okej.
<laughs> Dokładnie.
Mhm.
A i to jest ta różnica, że to B dwa B pozwala sobie na nudę i potem mamy niskie wyświetlenia, potem mamy klienta, który jest niezadowolony, no ale jak to? No i jeszcze druga, druga pułapka, że B dwa B bardzo boi się postawić wyraźnej granicy i ostrej opinii ze względu na to, ile interesariuszy ma. Czyli jeżeli ja jestem marketerem, który musi coś zaproponować, mam cały zarząd, który musi to zaopiniować, to ja jakby staram się przyciszyć ten, ten głos, jakby jakoś go dyplomatycznie zrobić i ja się zawsze śmieszę, śmieję się, że są takie wpisy blogowe czy treści, że każda odpowiedź to jest to zależy.
Mhm.
No bo nie chcemy urazić żadnej grupy odbiorców, tak?
Tak, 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 tak.
Jakby, no bo ten potencjalny klient, który do końca nie jest naszym klientem, ale jak możemy ten potencjał skopał, jakby skopać, mówiąc coś ostrzejszego, stawiając gdzieś granice.
Mm. Mm.
A właśnie to odważne stawianie gra-, granic przyciąga tych, którzy są naszymi klientami i mają szansę z nami rezonować.